Słuchaj, każdy z nas ma jakieś marzenie, o czymś myśli, coś chciałby usłyszeć.
Nie każdy o czymś myśli, znam takich, co nie myślą.
A ty jaką piosenkę chciałbyś teraz najbardziej usłyszeć?
Najbardziej chciałbym usłyszeć piosenkę z repertuaru pani Grażyny Łobuszewskiej pod tytułem Highway to Heaven, ale po polsku, czyli autostradą do nieba.
Tak się właśnie składa, że pani Łobaszewska jest z nami.
Naprawdę?
Tak.
Super!
Gdy rozeszła się wieść autostradą dwóch rzek, wyruszali mieszkańcy wielkich miast.
Ponieważ wszyscy cieszą się z otwarcia bramek przez Donalda Tuska w weekendy na A1, zadzwońmy do kancelarii premiera, bo chyba nie wszyscy się cieszą.
Nie wszyscy się cieszą. Ja się nie cieszę w tym momencie, w tym telefonie.
No.
Michał, słucham?
Dzień dobry, kłaniam się, Mikołaj Janusz się nazywam.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja dzisiaj rano usłyszałem w radiu, że pan premier powiedział, że nie będzie opłat tam za te autostrady przy Toruniu.
Tak, wczoraj w telewizji
Kurczę, wie pan co? No bo tam powiedziane było, że to 20 milionów będzie kosztowało.
to samo usłyszałem, co pan w telewizji, że to 20 milionów za weekend ma kosztować i tak.
Tak, ale to... Aha, za weekend. A nie, że za cały sierpień.
Mhm.
I to będzie płacone przecież chyba z budżetu, bo skąd?
No prawdopodobnie tak.
Wie pan co, bo ja to nawet samochodu nie mam, no. Czyli to z moich pieniędzy będzie płacone.
Mhm.
Ja płacę ZUS-y, ja płacę zdrowotne, ja płacę podatki, VAT płacę, VAT-owcem jestem, na rowerze jeżdżę. To czemu ja mam płacić za tych ludzi?
Proszę pana, taką decyzję podjął pan premier.
No dobrze, ale...
Rozumiem pana niezadowolenie, gdyż pan nie będzie korzystał z tej autostrady w żaden sposób, ale taką decyzję pan premier podjął.
No ja nie korzystam, ale to i wychodzi na to... No bo to tak by zostało powiedziane, że jakby premier coś daje, że za darmo będzie. Ale to nie jest za darmo, bo to 20 milionów, jeszcze pan mówi, że to za jeden weekend, czyli to będzie 80 milionów.
Mhm.
Czyli to z budżetu idzie, a budżet to skąd? To z moich podatków przecież.
No tak, tak.
Czyli to ja płacę, ja palę, ja piję, czyli akcyzę płacę.
Tak jest. Tak, dokładnie tak.
No właśnie, no to dlaczego ja mam płacić za nich? To nie jest wcale za darmo, tylko za moje pieniądze.
Tak.
No, a nie da się jakoś do pana premiera tego przekazać, że to taka sytuacja jest, bo może po prostu on nie wie, on się nie zorientował, no.
Na pewno zostanie pana opinia przekazana.